Hej, cześć, jestem Radek, a dziś porozmawiamy sobie o 5 rzeczach na temat włosów, które naprawdę chciałbym wiedzieć wcześniej. O rzeczach, które jeżeli ktoś by mi powiedział na początku mojej przygody z włosami, to byłbym mu giga wdzięczny, ponieważ zaoszczędziłbym kupę hajsu, kupę czasu i ogólnie moje fryzurki wyglądałyby o wiele lepiej. Więc jeżeli ty chcesz, żeby twoje fryzurki wyglądały o wiele lepiej i chcesz zaoszczędzić hajs i ogólnie wiesz, mieć humor gituwa, bo twoje fryzurki zawsze będą spoko, to zapraszam do obejrzenia tego materiału. A jeżeli dopiero zaczynasz jakąś swoją przygodę z włosami, z ogarnianiem ich, to zacznij koniecznie od tego materiału, co zrobić, żeby włosy nie wyglądały jak siano. Pierwsza rzecz i zacznijmy od mojego zdjęcia, którego nie za bardzo chcę pokazywać. Jeżeli bym się Ciebie zapytał, co tu jest nie tak, no to pewnie powiesz, że ta różowa koszulka. A ja powiem, że ta różowa koszulka, a także to, jak mam ułożone włosy. Nie wiem, jak dobrze będzie to widać na materiale, ale kiedy przyglądniesz się mojej fryzurce, to zauważysz, że przód włosów jest trochę sklejony. Natomiast bok włosów, tam trochę brakuje produktu i te włosy są trochę oklapnięte. Co mam na myśli i co dokładnie miało tutaj miejsce? A więc wziąłem sobie jakiś produkt do układania włosów, dałem go sobie na dłoń i wprowadziłem go od przodu i ułożyłem swoje włosy tam jakoś, żeby wyglądały. Jak widać, tak chciałem, żeby wyglądały. I to, co tutaj ma miejsce i pierwsza rzecz, którą chciałbym kiedyś wiedzieć, to, że rozprowadzenie odpowiedniego produktu jest giga ważne. Pokazywałem to już w wielu materiałach, ale chodzi o to, że kiedy mamy produkt, najpierw musimy go długo rozprowadzić w dłoniach przez kilka, kilkadziesiąt sekund, a następnie bardzo chaotycznie wprowadzić to we włosy. Każdy włos ma być dokładnie obtoczony i błędem jest to, co ja kiedyś robiłem i wiem, że też wiele osób robi, czyli nakładanie sobie produktu na dłoń, a następnie wprowadzanie od przodu we włosy. To, co ma wtedy miejsce, to część produktu, która jest tutaj, ona zostaje właśnie na tych przednich włosach i te przednie włosy, później, tak jak to widzisz tutaj u mnie, one są później przetłuszczone. Nawet nie tyle przetłuszczone, co po prostu ten produkt tam troszeczkę tak skamieniał, zestalił się, cokolwiek to znaczy, no i po prostu widać go tutaj bardziej. Wygląda to bardzo słabo, bardzo często możesz zauważyć coś takiego, jak się przyjrzysz innym fryzurkom, no i po prostu czegoś takiego nie chcemy. Rozwiązanie jest bardzo proste. Przede wszystkim nie zaczynajmy od przodu, tylko od tyłu swoich włosów i dokładnie rozprowadzajmy to po naszych włosach. Simple as that, ale dlaczego nikt mi tego wcześniej nie powiedział? Naprawdę. Druga rzecz jest to typ włosów, a więc mniej więcej rok temu ściąłem swoje włosy i pamiętam, że wtedy postanowiłem, że będę próbował tych wszystkich sztuczek, które pokazują tiktokerzy, czyli że wiesz, łapią tam swoje włosy i pryskają je lakierem, a później mają super fryzurkę. I najczęściej coś takiego, takie materiały są albo skamem, albo typek ma super typ włosa. I ogólnie to, czego się dowiedziałem, to że typ włosa odgrywa bardzo ważną rolę w tym, jak będziemy układać nasze włosy. Pamiętam też, jak wbijały do mnie przykładowo na Discorda osoby lub pisały do mnie na priv, jak mieć takie włosy i do czegoś takiego trzeba mieć po prostu odpowiedni typ włosa. Te włosy same później będą chciały się tak ułożyć. Jeżeli masz je bardzo proste, no to nie jesteś w stanie czegoś takiego osiągnąć. I to jest coś, czego ja właśnie nie wiedziałem i starałem się uzyskać coś takiego, starałem się jakkolwiek ułożyć swoje włosy w taki sposób, jak przykładowo jacyś tam tiktokerzy za granicą układają, no i na moich włosach to nie wychodziło.
Znaczy oczywiście dlatego, że często to jest scam, te fryzurki na TikToku często są scamem, no nie ma prawa się udać czasem, ale czasem właśnie chodzi o to, że to jest zupełnie inny typ włosa. I oprócz tego, że my między sobą możemy mieć inny typ włosa, to też zauważ to, że te osoby po prostu są z zagranicy i inna narodowość też może mieć inny typ włosa. Tutaj świetnym przykładem są Azjaci, którzy mają bardzo proste włosy. I tutaj ważną rzecz odgrywa porowatość włosów, czyli mamy nisko, średnio i wysoko porowate. Jeżeli masz nisko porowate włosy, no to przyzwyczaj się do tego, że one będą giga proste. Właśnie ja takie miałem, dlatego zrobiłem sobie trwałą, którą teraz trochę przyciąłem i latam w czymś takim. Może daj znać poniżej, to może ktoś sobie przeczyta, co ty chciałbyś wiedzieć kiedyś na temat układania włosów, ogólnie na temat pielęgnacji, whatever, czego kiedyś nie wiedziałeś, a chciałbyś wiedzieć wcześniej po prostu. Może komuś się to przyda, więc jak coś daj znać. Trzecia rzecz, naturalne włosy nie zawsze są najlepsze. I wiadomo, każdego z nas włosy są inne i moje przykładowo były bardzo proste. I fajnie jest mieć świadomość gdzieś tak z tyłu głowy, że my możemy coś z tym zrobić, że my możemy zmienić ten nasz typ włosa, że przykładowo możemy też przefarbować trochę nasze włosy. Tutaj akurat w tym temacie trochę większe pole do popisu wciąż mają kobiety, ponieważ u nas mężczyzn wciąż nie jest takie popularne, ale przykładowo, to jest super przykład. Kobiecy kolor włosów, taki blond, to jest tak zwany polski mysi blond, to jest bardzo średni kolor włosów. I tutaj ta rada, że naturalny kolor włosów, że naturalne włosy nie są najlepsze, świetnie się spisuje, ponieważ jeżeli kobiety mają mysi blond, bardzo często farbują te włosy, ponieważ najzwyczajniej w świecie ten kolor nie jest najładniejszy, dlatego fajnie jest go przefarbować. Dlatego też my mężczyźni możemy wziąć przykład, jeżeli naturalnie nasze włosy nie są w pełni gituwa, to możemy coś z nimi zrobić. Kumasz to, że piję kawę z sokiem pomarańczowym. Naprawdę nie sądziłem, że to będzie dobre. Po prostu kawa, dolewam sok pomarańczowy, taki z Tymbarku, to nie jest reklama. I jest bardzo smaczny, naprawdę zaskakująco smaczny. Spróbuj i daj znać, czy ci siedzi. Czwarta rzecz, często mówię na ten temat na kanale i wydaje mi się, że każdy, kto jakoś ogląda moje materiały, wie już o tym, ale jakość idzie z ceną. Szczerze, zanim zacząłem bardziej układać włosy, zanim sięgnąłem po bardziej barberskie produkty do układania włosów, to ja naprawdę sporo rzeczy przetestowałem w Rossmannie. I fakt, produkty z Rossmanna często ładnie pachną i są dosyć tanie, no ale tak właściwie tutaj kończą się ich plusy. Tutaj ogólnie to jest taka trochę nasza polska mentalność, że tak powiem, że my zawsze chcemy coś jak najtaniej, że my szukamy tanie i dobre, liczymy, że znajdziemy taki produkt, ale jeżeli chodzi o układanie włosów, to naprawdę najczęściej jest tak, że trzeba trochę więcej pieniędzy wyłożyć, żeby mieć dobry produkt. To się okazał być prawdziwy game changer, ponieważ sięgnięcie po produkty lepsze niż z drogerii, nie tylko po produkty do układania włosów, ale też przykładowo po akcesoria lub często po szampony i odżywki. Akurat teraz już poziom w drogerii jest ok, ale kilka lat temu nie było tak dobrze. No to to wtedy był prawdziwy game changer, żeby wyjść poza tego Rossmanna. Przypomnę, że w Rossmannie znajdziesz spoko produkty do pielęgnacji włosów, ale jeżeli chodzi o układanie ich, no to w Rossmannie raczej średnio. I wiesz, stary, ja kiedyś w ogóle tego nie wiedziałem. Stałem tam w Rossmannie i się zastanawiałem, czy sobie wziąć Got to Be Made for Mess czy Schwarzkopf Texture Clay i nikt mi nie powiedział, ej Radek, to tak właściwie oba są beznadziejne. Nikt mi tego nie powiedział, ja tego nie wiedziałem. Różnica pomiędzy produktem z drogerii a produktem barberskim jest giga prosta. Weźmy sobie za przykład, że masz jakiś tam Schwarzkopf Made for Mess, wydaje mi się, że sporo z nas mogło go mieć.
I rozkmin sobie, że za tym produktem kompletnie nikt nie stoi, kompletnie nie wiem jaka firma, nie wiadomo kto go wyprodukował, nie wiadomo w ogóle czy producent używa tego produktu, no raczej nie sądzę. Podczas gdy mamy takiego Reuzel'a. Reuzel to jest taki klasyk, to jest taka świnka, oni mają na opakowaniu i to jest produkt, który jest stworzony w 100% przez barberów. I ci barberzy stworzyli produkt, którego sami na co dzień używają i chcą go dumnie polecić dalszym klientom. I skumaj, jaka to jest różnica. Tutaj jakiś barber się podpisuje pod tym produktem, dziesiątki, setki barbershopów, tysiące pewnie nawet na całym świecie używają tych produktów, podczas gdy mamy taki Schwarzkopf Made for Mess, którego podejrzewam, że producent nie będzie chciał używać, bo jest mocno średni. Wiesz, kompletnie nikt się pod tym nie podpisuje, podczas gdy kiedy jest taki barberski produkt, no to on jest właśnie skierowany do tych osób, które umiejętnie chcą układać włosy. Akurat Reuzel nie jest tutaj perfekcyjnym przykładem, bo Reuzel wciąż jest taką troszeczkę niższą półką w produktach do układania włosów. Fajnie jest skoczyć jeszcze wyżej, no ale ogólnie wiesz jak jest, skumałeś porównanie chyba. I następny punkt są to grupy na Facebooku lub jak jest to w moim przypadku grupa na Discordzie. A więc tak, jak już się dowiedziałem, że produkty barberskie, czyli nie te, które są w drogerii, są lepsze niż te, co są w drogerii, no to zacząłem czegoś szukać na necie. I wiesz jak jest, wchodzisz na jakieś tam strony z produktami do układania włosów i tego jest dziesiątki, dziesiątki, dziesiątki. Naprawdę, ja początkowo się zastanawiałem, czy jest jakakolwiek różnica. Przecież to jest glinka z mocnym holdem i to też jest glinka z mocnym holdem, a tak naprawdę teraz wiem, jak bardzo mogą się różnić te produkty, ale wtedy przykładowo nie wiedziałem. Kompletnie nie wiedziałem, co wziąć, co wybrać i w ogóle co będzie odpowiednie do fryzury, którą będę chciał układać. I szczerze kupiłem bardzo słabe produkty, aż pokażę. Taki pierwszy barberski produkt, po który sięgnąłem, jest to Layrite Cement Clay. I używałem go razem z Reuzel Grooming Tonikiem, takim popularnym prestylerem. Ten produkt wziąłem dlatego, że miał mieć super mocny hold, bo mi się wydawało, że potrzebuję mocnego holdu do swoich włosów. I skumaj to, że to jest produkt, który jak ktoś się pyta, czego wziąć, to zawsze odradzam. Bardzo nie lubię tego produktu, jest trudny w obsłudze, nie daje takiego efektu, jaki bym chciał, daje taką skorupę na głowie, jest mega beznadziejny. I skumaj to, że ja go kupiłem dwie puszki, dlatego że po prostu nie wiedziałem, co wybrać dla siebie odpowiedniego. Ja go już tam od kilku lat nie używałem, ale mam go cały czas, taki brudny jest w środku. Kurczę, powinienem go wyczyścić czy coś, ale kompletnie nie sięgam po niego. I to, czego kiedyś nie wiedziałem, to że są takie grupy na Facebooku. Przykładowo Pomadowe Świry, to jest super grupa, wbijasz tam sobie, piszesz: hej, cześć, szukam pierwszego produktu do układania włosów, moja długość jest taka i taka, mój budżet to jest tyle i tyle i oni ci podpowiedzą, co będzie dobre. I wtedy przykładowo nie trafiłbym na tego Layrite'a, którego nie wiedzieć czemu kupiłem dwa razy, albo nawet trzy. Teraz oczywiście świat poszedł do przodu i nie tylko jest Facebook, ale jest też Discord i przykładowo zapraszam Cię do siebie na Discorda, jeżeli masz jakieś pytanie nie tylko o układanie włosów, ale dosłownie o wszystko. Discord jest bardzo duży, to możesz wbić, popisać i na pewno pomożemy. Tego akurat żałuję, no bo naprawdę nie wydałbym na to pieniędzy, tylko wydałbym na coś innego, coś co mi polecą, no i po prostu moje włosy kiedyś wyglądałyby lepiej, bo pamiętam, że bardzo się męczyłem z tym produktem, ale po prostu nie wiedziałem co innego wybrać, więc fajnie, że są takie możliwości. W tym materiale to by było na tyle. Jeszcze raz zachęcam do napisania poniżej, co Twoim zdaniem, co dla Ciebie było czymś, co chciałbyś się dowiedzieć wcześniej. Trudne zdanie. Widzimy się już wkrótce. Na razie, cześć.